Tak, tak, owce opowiadają, jaką mamy fajną ładowarkę. <laughs> Dzisiaj był wybierany obornik u kóz. Wszyscy stoją stłoczeni. Tutaj to już nawet strach się bać. No, ale mamy wybrane, zdezynfekowane. Zaraz pójdzie na to jeszcze ściółka i będzie po wszystkim. No i trochę nam się paśnik rozwalił. Mm. Ale jeszcze w miarę wisi, tylko trzeba naprawić tutaj ten środek. I będzie ok. Do wiosny muszę pobielić ściany. No a... Yy, no jakoś tak na wiosnę pewnie. Musimy też jakoś umyć sufit. Tutaj jest sufit z białej blachy. I te wszystkie brudy to są kupy much. Straszne, nie? No, yy, wykociły się już, yy, wykociło się dziewięć owiec na dziesięć. Jeszcze jedna jakoś się tam yy, spóźnia. Dziewiąta owca, która się wykociła, dostała troszkę zapalenia. Świrek! Świrek! Ej! Świrek! No już wariują, bo są głodne i mają za mało miejsca. I wodę nie wiem, czy wypiły, czy wylały. I zaczynają szaleć z tego powodu. Co ja zaczęłam mówić? No, dziewiąta koza dostała, owca dostała zapalenia po, przy wykocie. Już miała w sumie takie twarde. Także to jak dotąd jedyny problem. Taki większy. I tak wszystko ok z owcami. Jagnięta pięknie się odchowują. Dwa razy dziennie, jak są wypuszczane do karmienia, urządzają sobie wyścigi. Tutaj jak stoją koryta do karmienia, to od koryt pędzą, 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 pędzą do bramy i pędzą, pędzą, pędzą z powrotem. <laughs> To jest takie śmieszne, ale z drugiej strony też bardzo wkurzające, bo później jest je bardzo trudno zagonić do <laughs> owczarni, do zagrody. Hmm. I bywa z tym problem, żeby je wszystkie ogarnąć naraz. W ogóle wyglądam genialnie. Eee, tak, i tu przyjeżdżają ludzie i chcą ze mną zdjęcia robić. Kiedy jesteśmy przy oborniku, przy bieleniu i tak dalej, więc yy, wybaczcie, ale nie zawsze wyglądam tak dobrze, żeby robić sobie ze mną zdjęcia. I ogólnie to żyję po ataku barana. Yy, To, to było chyba najgorsza moja przygoda. No jedna na pewno z najgorszych przygód. Przygód na ranczu. Yy, to było naprawdę straszne. Tak jak widzieliście, on mnie yy, zaatakował yy, w środku, bo teraz owce zawsze stały tam. Teraz stoją tutaj, bo tu mają więcej miejsca. I yy, baran trzy czy cztery razy uderzył mnie właśnie tutaj w tym. Tutaj stało koryto, to mnie w koryto wrzucił. Ja pod, wypadając stamtąd, uciekając, w ogóle rozbił mi się telefon, ale dobra. Tam stała taka deseczka od paśnika. Ja wzięłam tą deseczkę, cofałam się. Tu przybiegł rabi, złapał barana za tylną nogę i ciągnął go cały czas. Baran szedł na mnie, ja go tą deską po głowie, on mnie wrzucił tu w koryto. Wstałam, wyszłam i cały czas cofając się do domu, szłam tak tyłem, tyłem, biłam go cały czas po głowie tą deską. Rabi cały czas go trzymał za tylną nogę i ciągnął, a on nie ustępował. Po prostu taki gnojek się z niego zrobił, że no... Yy, oczywiście postanowiłam go sprzedać. On teraz leży. Jest tutaj, zajmuje tą y, żelazną zagrodę. Jest na diecie, zero pasz treściwych, tylko siano i woda i tyle. Karol wszedł do niego, żeby mu postawić wodę, to zaatakował Karola. Nie wiem, co mu odwaliło. Jest dramat z nim. To tyle, uciekam. No ja nie ucierpiałam, bolał mi tylko nadgarstek i ramię, ale, ale to już po wszystkim przeszło. Uciekam, będziemy teraz y, ścielić tutaj kuską i zaraz je wypuszczę. Chodźcie, szatany! Kozy, kozy, kozy! Pomaleńku, pomaleńku. Kto to szarańcze policzy? A to jeszcze nie wszystkie, nie? Mają tutaj pościelone siankiem, bo trafiła się taka bela, którą one średnio jedzą. Ona pięknie pachnie ziołami, właśnie przy rozsiełaniu bardzo ładnie pachniała i myślę, że to może mieć związek z tym, że w tej beli były jakieś rośliny, które kozy średnio lubią.
No ale <laughs> niektóre te zaczęły jeść. Jakieś yy, takie lepsze, może so, te, które one lubią, sobie wybierają. No ale tak z wierzchu właśnie yy, nie za bardzo chciały jeść. W paśnikach połowa została dzisiaj z rana, więc... Więc tak to. Jeszcze tu jest y, trochę pyłu od dezynfekcji. Słabo widać. Farbka ma jakiś guzek na pyszczku. Farbka! Kozy, kozy, kozy! O ta po tamtej stronie pyszczka ma taki guzek. Było go przez chwilę widać. Jeszcze nie wiem, co to takiego. Dobra, niech one sobie tu się rozchodzą na swoje miejsca. A, aha, już zostałam tu zamknięta. O, już owce poszły. A! U nas cały czas trzeba robić przemeblowanie, jeżeli się chce e, <laughs> coś zrobić gdzieś jakoś. Tamta koza mnie wkurza, ona włazi w te paśniki. Dobra, teraz owce stamtąd wyszły, jedzą. Tam szybko będzie zamknięte i owce wpuszczone do siebie. Sianko mają nałożone. A ta mała patologia biega. Moja mała mi, kluseczka. Moja mała mi, która nie miała szans na życie. Nie miałam w ogóle szans. Ani troskę. Trochę ich tu już jest. A to trójecka, która jest karmiona mlekiem krówki. Trójecka, króweczka. Ona będzie robiła mu, a nie b, jak będzie dorosła. Wygląda bardzo ładnie. No ale brat jest naprawdę trzy razy większy już. Nie wiem, o, to jest jej brat. Jest ogromny w porównaniu do niej. Dziewczyny już linieją. Bardzo brzydko e, lakony trafi- tracą miejscami właśnie wełnę. To jest normalne. Ta owca nie jest chora czy coś, tylko no, mieliśmy poprzedniego barana, czy z tej rasy lakon, to on po prostu do połowy liniał w ten sposób i naprawdę wyglądał czasem chwilowo, jakby był jakiś zaświeżbiony czy chory. Ale te owce, no tutaj zresztą udo jakiej wylniało, no nie? Widać. Wyglądają, jakby były jakieś chore, ale to jest normalne u tej rasy. To jest najmłodsza dziewczynka.
Najmłodsza ślicznotka. A to jest jej brat, ten co przyszedł. Chyba, bo bez numerka, tak. O, to jest najmłodsza parka ze wszystkich. Siódemeczki, yy, ta i nie wiem, gdzie jest druga, ale siódemeczki są bardzo towarzyskie, bo mama miała mm, bardzo duży obrzęk wymienia i przez tydzień, ponad tydzień trzeba było je przysadzać do cyca. I one są tak przyzwyczajone do ludzi, bo kojarzą człowieka z jedzonkiem. Mama je karmiła, ale dopiero jak przychodził człowiek i trzymał mamę. Więc kojarzą ludzi. O, to jest jej siostrzyczka. Gęsi gdzieś lecą. Dzisiaj bardzo dużo gęsi leci. Jesienią dużo osób pytało mnie o czosnek słoniowy. Yy, czosnek... Hmm. Posadziłam go jesienią. Wyrósł, przyjął się. Przyjęły się wszystkie y, ząbki posadzone. I było bardzo mroźno, było bardzo śnieżnie. I pokażę wam, co się z nim stało. Dzisiaj u nas jest po prostu wiosna. Po prostu jest przepięknie. Czosnek słoniowy wyrósł nam taki duży w porównaniu do ręki. Wszystkie osiem się przyjęło. I wszystkie osiem, ten jest jakiś najmniejszy, najsłabszy, ale coś tam wyrasta. Tutaj Laura przed chwilą posadziła y, swój kwiatek. Wyrosło i to jest takiej wielkości od jesieni. To leżało pod śniegu, było tyle <laughs> nad tym jeszcze. Fajnie przezimowało. No i jest. Yy, mam nadzieję, że to bardzo fajnie nam wyrośnie. Tak się przynajmniej zapowiada. I no co mogę wiedzieć, <laughs> więcej powiedzieć? Po prostu sobie czekamy. To sobie tańczy. Super tańczysz. No i chcę wam jeszcze pokazać kompostownik, bo yy, calutką zimę wypełnialiśmy go. Tu na wierzchu to ja wiem, że to nie wygląda yy, fajnie, ale to są normalne yy, rzeczy. To są y, po prostu pomyje z domu, resztki kuchenne i tak dalej. Słuchajcie, tutaj jeszcze widać resztki wełny. Tu jest, y, pamiętacie, mówiłam, że po strzyży owiec będę tutaj y, wrzucać też wełnę. Wełny były y, po prostu całe te... Wełny było tyle, że aż y, tak na górze ona była.
Ona przez zimę tak się ugniotła. Tu już jest obornik dwa razy z kurnika wyrzucony. E, od królików jest wyrzucony. To jest po prostu tyle materiału było wyrzucane, że ja jestem w szoku, że tego jest tak malutko. No, także robi się coś fajnego. Myślę, że do jesieni się zrobi. Teraz będę potrzebowała trzeciego kompostownika, do którego będę przez całe lato wyrzucała resztki, a te dwa niech się będziemy tutaj przerzucać, będziemy dbać o niego i niech sobie dojrzewa. Jestem ciekawa, jak wygląda ta wełna pod spodem. Czy ona chociaż trochę się rozłożyła, czy ona będzie taka... To w ogóle <laughs> wygląda, jakby tam była jakaś nieżywa owca. Czy ta wełna będzie taka cała, czy trochę rozłożona? Bardzo ciekawe. Dobra, lecimy stąd na razie. Tu jest mega bałagan. Ładowarka pracuje dzisiaj. Yy, sprzątanie pod bele. Mamy zamówione bele, przyjadą, sianko. No jeszcze, co jest, połowa lutego. No z trzy miesiące pewnie trzeba jeszcze pokarmić zwierzaki, krówki, zanim się je wywiezie. O, ta już w folii piele. Super. Nie pamiętam, czy mówiłam, co się stało z truskawkami. Yy, cztery rządki dotąd to są stare krzaczki, które były rok temu posadzone, a na jesień dosadziłam te dwa rządki. I słuchajcie, raz przychodzę właśnie zimą do kompostownika yy, wylać resztki z kuchni i patrzę, nie ma żadnego krzaczka, żadnego. Mówię, Boże, ktoś przyszedł i je wyrwał. Ale powoli, na spokojnie okazało się, że każdy krzaczek miał wyżarty środek. O ten tutaj. Każdy środek był wyżarty. Yy, więc takie rzeczy robią sarny. Tak, idziemy, bo musimy chlebek z piekarnika wyjąć. Eee, <laughs> tutaj stanęła pryzma, bo było nam wygodnie po prostu. <laughs> Mam nadzieję, że szybko ją zużyjemy. Jed... Tak, tak. Mam nadzieję, że, mm, że szybko się sprzątnie. Laurka, nie, nie idź, bo tam samochód jedzie. Dobra, lecimy do domku. Musimy z piekarnika wyjąć chlebek. Dziś będziemy sprzątać tą breję u kur. Wcześniej nie dało się nic zrobić, bo to było tak zamarznięte, że no nie dało się tego ruszyć w ogóle.
A dzisiaj jest już po weekendzie kilka stopni na plusie cały czas od kilku dni, więc spróbujemy to sprzątnąć. Rozkręciłam mm, ogrodzenie. Karol je odkopał. I teraz spróbuję to wybrać jakoś ładowarką i nawieść y, żwiru. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie i na jak długo. Ale jesteś szybki jak wiatr. Szybszy niż wiatr. Niż wiater. Rok temu... Rok temu wysypaliśmy to korą, po której yy, po dwóch chyba miesiącach nie było śladu. <laughs> Więc to chyba nie jest najlepszy pomysł. No było ładnie przez chwilę, było sucho przez chwilę, ale no ona po prostu z- została zdeptana, zdziobana, nie wiem. Jezu, jaka brudna kaczka. Wyłaźcie stamtąd! Ta kora została zdziobana, zdeptana i po prostu chyba mam wrażenie, że od niej się też zrobiło jeszcze więcej błotka. Tutaj już było oczywiście wybierane chyba od tej kory jeszcze z dwa razy. Yy, no ale chyba najlepiej żwir się sprawdza. Nie wiem, ja już w ogóle nie wiem, co z tym zrobić. Czy jakieś zadaszenie, czy coś. Nie wiem. Nie mam pomysłu, jak, co zrobić, żeby nie było tego błotka. No, kaczki są... Ta biała jest, ta biała jest takim brudasem, tamte są czyste. A ta biała jest po prostu... Ona tak ma, no ona siada, podchodzi i siada w błoto, no. Dostają wiadro wody, to ona się nie kąpie, a te dwie się kąpią. Dobra, myślę, że... No, tutaj jest tak brudno od jakiegoś tygodnia. Jeszcze półtora tygodnia temu tu leżał śnieg i było fajnie, czysto zamarznięte, więc sucho. No ale od kilku dni, jak już się zaczęło ciepło... No niestety, no taka jest wiosna, czy na wybiegu u krów, czy, czy właśnie u drobiu, no to tak jest wszędzie, to nie jest tylko u nas, że jest zaniedbane czy coś. To, to jest no takie prawo natury wiosną, <laughs> że wszędzie jest błoto. Już dzisiaj będą miały elegancko. Mam nadzieję, że na jak najdłużej.
Ale to jest tylko... Zobacz, to jest tylko cieniutka warstwa tego główienka, a pod spodem jest żwirek.
Mniej gram.
No, możesz płycej. Pod spodem elegancki żwirek, ten, który przywoziliśmy. O, widać. Jest o tyle tylko. <laughs> O tyle jest główienka. O. No, to fajnie, ale będą miały luks. Zimą miały fajnie, no bo codziennie był przymrozek. Kurczę, wygoniłam stąd te kaczki, one tu wróciły. Chyba tu lubią być w swoim błotku. Jeszcze te schodki trzeba jakoś odkręcić, ale nie wiem, gdzie jest tam skręt. Nie no, muszę je wygonić jeszcze raz. Kaczki to zwierzęta o małym rozumku. Jesteście zwierzętami o małym rozumku. Idźcie. Idźcie stąd. Idźcie na podwórko. Sprzątamy wam tu. Głupki. Idźcie sobie. Dzisiaj nie mam czasu, ale jak tylko będzie pogoda, to się biorę za przecinanie. Ma już być tak fajna pogoda całkiem. Chyba nawet się da wybrać do końca tej... Nawet z tą siatką. O, tutaj to jest trochę więcej główienka, no. No chyba planuję wybrać bez odkręcania tego, tej kładki. Aby z grubsza, resztę mogę nawet tym jakąś szuflą.
Łopato resztę dorzucę i tyle.
No tak.
Ale tu naprawdę żwir. I wiesz co, i ten, i ten żwir zasklepił.
Tak, tak. No, no właśnie przez żwir nie przeszły kupy i dlatego się zrobiła skorupa taka.
A tu będzie trochę słomy, bo ja im pościeliłam, jak było tak e, dużo śniegu i przymrozek, to ja im tutaj w kącie, o tutaj pościeliłam słomę. Szkoda mi ich było, tych kaczuch. Kaczki to normalnie mają tak, że siadają na brzuszku i chowają...
Szczur pobiegł.
Co, szczur? Jest szczur, naprawdę! O Jezu, pobiegł tam! Pobiegł, pod kojec pobiegł!
Pobiegł szczur.
O matko!
Mówiłem.
Pod korytem sobie siedział. Ale szczurów, Jezu! O Boże, całe gniazdo szczurów chyba! Wszystkie u psów pod kojec poszły. W ogóle ten kojec trzeba chyba wybetonować, posadzkę pod kojcem, bo tam chyba siedzą szczury. O Jezu, ich było z sześć!
No ja.
Dobrze, że ja stoję za siatką. <laughs> Będzie chyba już... O matko! Masakra, ale se znalazły miejscówę. Widzicie? W kurniku nie ma. O, jeszcze jeden. Ja pierdzielę, ej! I wszystkie wiedzą, gdzie uciekać, pod kojec. O matko, tego się nie spodziewałam. O Boże, nie wiem, ja lubię zwierzątka, ale jakoś szczury, od szczurów mam gęsią skórkę. <laughs> Zaczęłam mówić w ogóle o tym, o kaczkach, że kaczki siadają na brzuszku, podkurczają nogi i chowają je w pióra i im po prostu nie jest zimno. Tu jest trochę dużo emocji, jak na, jak na moje nerwy. Tyle szczurów to ja nie widziałam od lat. A se znalazły miejscówę na zimę. Hm. Dwa, trzy razy dziennie jedzonko dostały pod nos. O matko.
Teraz wiem, kto mi jajka wnosił. Szczury.
A takie nieduże, to pewnie jakieś młode.
No młode no.
Psy schowane, nikt ich nie mógł złapać. Rabi to by szybko się z nimi rozprawił. Ej, może ja ten, pomogę ci, co?
No, możesz pomóc.
No to kończę. Będę pomagać. Brr. Cip, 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 cip.
Jak ona się nazywa? Laura! Laura, jak ta owieczka się nazywa, która... Mi? Tak się bawią nasze dzieci ranczowe. Laura, jeszcze raz rundka, goni je do bramy. A, <laughs> zaraz będzie zderzenie czołowe.